Maciej Miszkiń z nami. Mamy końcówkę roku. W styczniu grupa Sferis Knockout Promotions i grupy, grupa Konspol Babylon Promotion planuje kilka gal, na której z nich zobaczymy ciebie?
Prawdopodobnie tak, trenuję tak jak do gali. Start mam zaplanowany trzydziestego pierwszego stycznia. Myślę, że myślę, że wtedy wystartuję.
Mhm. Jaka to będzie walka? Bo walka z Suszczycem nie była walką, teoretycznie miała być walką na przetarcie, ale nie była walką łatwą. Co wiedzieliśmy już przed walką, że ten zawodnik umie boksować. Jakie będą kolejne kroki? Czy ty pozwolisz sobie na jakieś takie miękkie lądowanie na początku tego przyszłego roku, czy jakby chcesz podtrzymać ten sam poziom cały czas walk z, po kolei Feigenbutz, Głażewski, Suszczyc?
No nie chciałbym słabszego rywala, to nie jest zależne ode mnie. Zależne jest od promotorów, od trenera, od budżetu gali, natomiast w Toruniu się szykuje e, duże wydarzenie, siedem tysięcy hala, e, telewizja Polsat Sport, także e, myślę, że przeciwnik powinien być solidny, ja, ja będę gotowy na dobrego przeciwnika.
Kilka tygodni po przegranej z Suszczycem, jakie masz refleksje? Czemu, czy to nie był twój dzień? Czy, czy to nie była twoja waga jednak, ta super średnia? Jaka była główna przyczyna twojej porażki?
E,
Jeśli generalnie odczuwasz, że tę walkę przegrałeś, bo różne są głosy.
no tak, ale generalnie nie skupiam się na takich e, pośrednich przyczynach porażki. Może było o kilogram za mało, może o kilogram za dużo, nie ma tu co e, jakichś dodatkowych powodów e, takiego występu szukać. Walka była widowiskowa, na tym najbardziej mi zależało. Walka była z przeciwnikiem, który chce wygrać, to było również istotne. E, chłopak jeszcze rok, dwa lata temu by mnie po prostu skończył przed czasem, a teraz sam leżał na deskach, także mm, są jakieś tam pozytywne te, tej ciężkiej przyprawy. Natomiast co mogę powiedzieć? O werdykcie się nie będę wypominał. Walk, e, e, walka była równa i, i takiej walki oczekuję też w Toruniu.
Mhm. Po przegranej Pawła Głażewskiego chyba wraca temat waszego rewanżu, bo po pierwsze wszyscy kibice chcieliby to zobaczyć, po drugie wydaje się, że teraz sportowo jesteście obaj w takich miejscach, gdzie, gdzie, gdzie to byłaby walka dla jednego krok do przodu, dla drugiego krok duży do tyłu.
Jeśli będzie taka propozycja, już mówiłem, że jestem chętny, nie będę ścigał Pawła w jego domu w Białymstoku, przecież e, ma ochotę wyjść na ring, e, to, to Tomek Babiloński powiedział mi, że bardzo chętnie to zorganizuje. Może to być jego kategoria półciężka, bo ja zostaję w kategorii superśredniej.
Natomiast powiedziałem, nie będę biegał za Pawłem z propozycją rewanżu. On ma świadomość, że w tej pierwszej walce dostał y, y, łomot, takie ciągnięcie zawodników za uszy, y, tak jak było to w przypadku tej pierwszej gali w Legionowie. Zobaczyliśmy wszyscy, wszyscy, że nie ma sensu. On wyszedł y, do walki o tytuł i przegrał to w pierwszej rundzie, więc y, równie dobrze ja mogłem mieć tą szansę i, i wcale nie musiałbym gorzej wypaść, bo gorzej się wypaść nie dało.
Ale skrytykowałeś go teraz, ale generalnie wcześniej go broniłeś przed duż, dużą falą krytyki.
Nie, nie, nie krytykuję Pawła Głażewskiego. Mówię, że e, Paweł Głażewski nie chce ze mną walki e, i argumentuje to, że jestem słabszy, że jestem nie na tym poziomie, że muszę najpierw z kimś wygrać, ale generalnie dobrze, że wie, jak wyglądała pierwsza walka, dobrze wie, dlaczego nie chcę tej drugiej walki, no i e, tylko z tego to wynika, że on się obawia, a nie, e, że ja nie jestem na jego poziomie. Rewanż przyciągnąłby e, publiczność do hali w Legionowie, dałoby się tą walkę wypromować, więc generalnie wszystkie argumenty są za, tylko niechęć Pawła Głażewskiego powoduje, że jeszcze nie ma żadnych konkretów.
Ale powiedziałeś jedną ciekawą rzecz, że porażka z Suszczycem nie martwi cię aż tak bardzo, bo walka była widowiskowa. Czy w takim razie teraz dla ciebie najważniejszym będzie to, żeby twoje walki po prostu się podobały, a jak ta porażka przyjdzie po wyrównanej walce minimalna, to nie, nie będzie cię to aż tak bardzo, tak bardzo kuło?
Generalnie jeśli spojrzeć to na to z tej strony, jak ten boks zawodowy jest zepsuty, jak czasem wypaczane są niektóre werdykty sędziowskie, no to jedna porażka mniej lub więcej nie martwi mnie, jeśli nie będzie miało to konsekwencji, że później nie dostanę walki lub mój kolejny rywal będzie jakiś słabszy. Jeśli ta poprzeczka będzie zawieszona na tym samym wysokim poziomie, co na przykład w walce z Suszczycem, Głażewskim czy Feigenbutzem lub trochę wyżej, no to taka porażka mnie mniej martwi. Wiadomo, że wychodzi się do ringu, żeby wygrywać, ale to, to trzeba pokazać w ringu, a, a mówię, generalnie chodzi o to, żeby poziom rywali był wysoki, żeby ten chłopak, który przyjeżdża ze mną boksować, nie stał na straconej pozycji i wtedy ja mam czyste sumienie, że, że nie wychodzę upolować jakiegoś biednego yy, gościa, który nie wie, po co się tam znalazł, tylko chce zarobić parę złotych, tylko po prostu jest czysta rywalizacja sportowa.